Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać przepis na omlety. Do miski osobno wbijamy białka i żółtka. My mieliśmy dość małe jajka, dlatego daliśmy 8 sztuk. Wyszły nam dwa duże omlety i jeden mały dla mojego synka. Białka ubijamy mikserem na sztywną pianę. Do białka wrzucamy żółtka. Następnie około łyżkę dużą mąki. I mieszamy. Mieszamy do uzyskania gładkiej konsystencji. Rozgrzewamy patelnię z łyżką masła. Kiedy masło nam już się roztopiło, wrzucamy na około centymetr masy omletowej i smażymy. Co jakiś czas trzeba poruszać patelnią, żeby nam nie przywarło nic. Kiedy omlet już jest zarumieniony, musimy dodać masła pod spód, żeby po prostu nam się to masełko na drugą stronę już roztopiło. I przekładamy.
Kiedy omlet zarumieni się, wyciągamy go na talerz. Taki omlet jest przepyszny na śniadanie. Mój synek nie mógł się doczekać. My jedliśmy go z dżemem. Jak najbardziej polecam. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. I zapraszam Was na kolejne filmiki. Życzę smacznego.